Monstera jest rośliną pnącą występującą w ciepłych obszarach Ameryki Południowej i Środkowej, choć niektóre gatunki zostały także wprowadzone gdzieniegdzie do innych rejonów świata, gdzie stały się nawet inwazyjne. Występuje wiele gatunków, najczęściej spotkać można jednak Monsterę deliciosa, czyli Monsterę dziurawą. Nazwa Monstera pochodzi od łacińskiego monstrum, czyli potwór. Jest to spowodowane nietypowymi otworami czy też pęknięciami i nacięciami w liściach tych roślin. Początkowo młoda roślina wytwarza pełne liście, dopiero z czasem zaczynają pojawiać się otwory i nacięcia. Kiedy liść już się rozwinie, zostanie w takiej formie już na zawsze. Liście monstery stały się tak popularne, że zaczęto wykorzystywać je jako wzory przy np. pościelach, tapetach czy okładkach. Uprawa. Rośliny łatwe w uprawie, dobrze rosną na zwykłej ziemi kwiatowej. Monstera dziurawa potrafi osiągnąć dość pokaźne rozmiary, ponad 2 metry nawet w warunkach domowych. Potrzebuje przestrzeni, aby się rozrastać, jej liście mogą być spore. Powinna mieć zapewnioną jakąś podporę typu palik, do której będzie można przywiązać roślinę. Monstera produkuje również korzenie powietrzne, które przymocowują ją do drzew oraz pobierają wodę z powietrza. Nie wolno ich usuwać, nawet jeśli nie są wykorzystywane. Podlewamy ją umiarkowanie, starając się jej nie przelewać. Lubi wysoką wilgotność powietrza, dlatego warto czasem ją spryskiwać. Przy okazji usuniemy również kurz. Lubi zjeść, więc warto ją nawozić, pamiętając, że podłoża do roślin posiadają już dawkę nawozu na pewien czas. Najlepiej rośnie w miejscu dobrze oświetlonym, jednak bezpośrednie słońce może poparzyć liście. Dość rzadko kwitnie w domu, choć nie jest to niemożliwe. Kwiaty mają kształt kolby i są białe. Rozmnażanie przez sadzonki. Roślina jest trująca dla ludzi i zwierząt, jedynie mocno dojrzałe owoce są uznawane za jadalne. Należy zatem uważać. Poleca się zakładać rękawiczki oraz myć ręce po zabiegach. Poza Monsterą Deliciosa istnieją oczywiście inne gatunki uprawne, w tym także mniejsze. Podsumowując, Monstera dziurawa jest niezwykle dekoracyjną i niewymagającą rośliną, z tym, że trzeba poświęcić jej trochę więcej miejsca niż innym parapetowym kwiatom. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.